Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki vlog z wyjazdu na Grand Prix Formuły jeden, a dokładniej to na Grand Prix Węgier. Vlog zaczynamy. Ogólnie to zanim jeszcze zaczniemy całego vloga, to jeszcze przedstawię wam w ogóle tor. To jest dosyć krótki tor, na którym potrzeba bardzo dużo docisków w aucie. Tam są wszystkie rodzaje zakrętów, są zakręty wolne, są zakręty szybkie, są zakręty o, o takiej średniej prędkości. Okej, dobra. E, to już taka właściwa vlogowa część będzie teraz. <laughs> Stwierdziłem, że sobie zrobię fryzurę na George'a Russella. Dobra, jest fryzura na Russellka, więc możemy lecieć dalej. <clears throat> Wszystkie rzeczy są już zaniesione do, do auta. No dobra. E, mogę wam jeszcze powiedzieć, że ja byłem już na jakiś tam Grand Prix dwa lata temu i trzy lata temu byłem. W Belgii byłem i tam było super, ale kurde, jak będzie ciepło, trzydzieści trzy stopnie macie teraz tutaj screena. Tu jest dużo tarek, Mercedes się tu dobrze bardzo zachowywać będzie. E, jest tu dużo szybkich zmian kierunków. No, Mercedes jeszcze z tymi upgrade'ami, co będą. Pierwszy postój w Słowacji, tak? No i już po maczku, nie nagrywałem maczka, bo stwierdziłem, że bez potrzeby. Lecimy teraz dalej, trzy godziny do końca. Zatrzymałem się, nagrałem, bo chciałem wam pokazać zamek, co jest tam. Już wam opowiadam, co to jest za zamek.
Zamek w Nowym Mieście nad Wagiem, znany również jako Zamek Beckov, to malownicza twierdza z trzynastego wieku, położona na wysokim klifie nad rzeką Wag. Zamek ten, rozbudowany przez ród Stiborów w czternastym wieku, był nie tylko ważnym punktem obronnym, ale również ośrodkiem kultury i sztuki. A teraz przejdźmy do dalszej części odcinka.
Dobra, idziemy zobaczyć najbliższe wejście, jakie jest na tor. Kurde, wiele tu jest, bardzo dużo jest Polaków. Jest tak gorąco, że ja nawet bez koszulki jestem. Telefon mi nie chciał działać po tym, jak pracował przez jakieś, nie wiem, dziesięć minut. Więc to już samo za siebie mówi. Lecę zobaczyć, gdzie jest najbliższe wejście. Najprawdopodobniej właśnie stoję naprzeciwko niego. Zobaczę, jak tam jest i czy da się coś wam nagrać. Jak będzie się dało coś wam nagrać, to oczywiście nagram. Ale na tor na pewno dzisiaj pójdziemy z tatą i z wujkiem. Oczywiście, jeżeli nie będzie on zamknięty, bo jak będzie zamknięty, to będzie ciężko iść. Po prostu no, no rozumiecie, tak? Jutro rano się już zaczynają treningi i, i wszystkie inne wydarzenia, więc oj, koszulka mi wypada. Jezu, jest tak gorąco, że się zmęczyłem chodząc, nie wiem, o, widzę wejście. Zmęczyłem się chodząc trzysta metrów. Po prostu się spociłem, nie? Nie zmęczyłem, tylko spociłem. No, już wam pokazuję wejście. Dobra, zobaczcie. Tam jest wejście najprawdopodobniej. Patrzę, jak to wygląda.
Tak to wygląda. Tutaj jakieś sklepiki, jakieś mercze. Żadnych kolejek nie ma. A to dziwne. Tam jest już tor. Więc jak będę mógł tam wejść, już będę miał bilety, to tam wejdziemy. Lecę z powrotem do góry na kemping, pokażę wam nasze warunki, w jakich żyjemy. Zobaczcie, dla nas tutaj Zongo Camping. No i duże aut. Wiele też z Polski ludzi. Jak od razu wejdziemy, to wejdę, to od razu widać Polskę. Gdzie nie pójdę, tam Polska jest. I tutaj nasz, nasze zakwaterowanie, tak żyjemy. Ładne słońce tu mamy. Ale jest zły klimat. W sensie nie ma światła w ogóle, nic nie będzie widać.
Dobry jest. Pojaś, podjaśnisz sobie.
No dobra.
No i co?
No idziemy, nie? Na teraz na zwiady. Uważaj, bo się wywalisz zaraz o te patyki. Idziemy obczaić y, miejsce całe, cały tor. Lecimy. Poszliśmy rozpoznać teren i przy okazji zobaczyliśmy fajne miejscówki do popatrzenia sobie na tor.
Idziemy jakąś polną drogą wzdłuż toru. Ja wam zaraz pokażę ten tor. Nie wiem, co będzie widać. A tu jest Hungaroring. Tylko oczywiście go nie widać, nie?
Ale zimno.
Bo jest ciemno. Idę tu.
O, tu jest coś.
Nic nie widać.
No nic nie widać.
Idziemy dalej.
No ja już wykąpany jestem cały, ogarnięty. Szósta jeden, no sześć minut mi to zajęło. Więc teraz sobie ciągnę kompa. Sobie pójdę montować ten film, bo nic wczoraj nie zmontowałem. Muszę sobie coś nadrobić. Pierwszy raz na tor, dobre nastroje. Jeszcze dużo ludzi zbiera. Ale to jest zarąbiste. Ja nie mam zespołu wybranego.
Ja Słyszałeś, możesz wygrać bilet na padok, nie?
Co?
Bilet na padok możesz wygrać.
Zatrzymajmy się w tym momencie, bo jeszcze w tym momencie właśnie nie wiedziałem, że to jest coś wielkiego i zdałem sobie z tego sprawę dopiero podczas kolejnych wyścigów. No.
Pierwszy!
Zakupiona nowa koszulka. Tutaj jest George'a Russella. O, proszę. E, idziemy do sklepu. Może się uda wybłagać tatę o czapkę.
Ja, o kolejną.
No. Dobra, witam serdecznie. Trzeci dzień. E, sobota. Wczoraj nie było dużo materiałów nagranych, ponieważ no, był intensywny dzień, ale już wam mówię, co się działo. Na torze byliśmy praktycznie przez cały czas, jedynie co to poszliśmy na obiad do, na kemping. Ja przez cały czas byłem na fanzone, na tych symulatorach, co właśnie teraz widzicie. Końcowo udało mi się wykręcić najlepszy czas dnia. E, jeden szesnaście czterysta sześćdziesiąt cztery sześćset czterdzieści sześć, bo czterysta sześćdziesiąt cztery bym nie, nie wykręcił jeszcze wczoraj. Wczoraj byłem, jechałem pięć razy, dzisiaj kwalifikacje. Nie wiem, czy Mercedes tak mocno wygląda, jak wygląda w poprzednich weekendach. No zobaczymy, w ogóle mam nową koszulkę George'a i czapkę George'a. Mm, wszystko pod jeden kolor.
George Russell! Welcome to the fan zone stage. I can see that your teammate is about to join us. Make some noise for Sir Lewis Hamilton. Lovely. All the energy, all of the energy. Lewis, welcome to the fan zone stage.
E, ja już byłem na fanzone, na simach. E, dzisiaj są straszne z nimi problemy. Tak, jutro w planach jest e, wstanie wcześnie rano bardzo, o godzinie szóstej, coś takiego. I pójście od razu wtedy na tor. Jak będziemy już na torze, to wtedy zajmiemy sobie jakieś fajne miejsca. E, ale zanim wyścig będzie, to o godzinie dwunastej będę jechał, jechał wyścig taki finałowy, e, F jeden Sim Racing. I będę mógł sobie wygrać właśnie, e, bilet do padoku na wyścig główny Formuły jeden. Więc, e, no spróbuję, spróbuję wygrać, zrobię to, co w mojej mocy, żeby wygrać ten wyścig. E, pójdę tam z tatą do padoku i będę szukał George'a, będę, e, będę szukał George'a <laughs> oczywiście, e, bo kogo, kogo innego ja mogę szukać w takim outficie. <laughs> No, e, tak.
Wczoraj nie nagrywałem dużo, już wam tłumaczę dlaczego. To dlatego, że po prostu cały, cały dzień dosłownie przesiedziałem na, e, na sim, simrigach, i trenując i odkrywając ten sprzęt, jak on działa. Jest od, mam już go odkryty, wiem jak się jeździ, e, wiem jak się jeździ na tych pełnych asystach, co są, e, co są właśnie e, na tych simach. No jest o wiele łatwiej już mi teraz robić dobre czasy z e, kontrolą, z wspomaganiem hamulca. E, zrobiłem czas jeden siedemnaście zero, gdy e, z bez kontroli hamulca robiłem wczoraj jeden szesnaście osiem bez D R S-u, jeden szesnaście sześć z D R S-em i właśnie jeden szesnaście sześć to jest do tej pory najlepszy czas, e, najlepszy czas na całym torze, więc mam nadzieję, że e, pobiję go jeszcze i mam nadzieję, że lepiej mi pójdzie w wyścigu o już główną nagrodę. E, te wyścigi polegają ogólnie na tym, że e, są trzy okrążenia i na każdym okrążeniu kręci się czas. Mm. To są jakby takie czasówki po prostu, ale e, w formie wyścigu, więc mm, no ja jeszcze nie wiem, jak jutrzejszy format wyścigu będzie wyglądał. Lata tu dużo rzeczy obok mnie. E, nie wiem, jak będzie jutrzejszy format wyścigu wyglądał, więc jak będę wiedział, to, to wam powiem. A teraz znowu lecę na simy. Dobra widzowie, nie nagrałem nic z rigów, ale tutaj mamy już kwalifikacje, które oglądałem. W zasadzie oglądałem tylko Q jeden, bo po Q jeden odpadł George i no już dla mnie nie było sensu <laughs> oglądać dalej kwalifikacji. No ale pole position Norrisa i dublet McLarena, w ogóle niesamowite przeżycie. Też bardzo lubię kibicować McLarenowi i bardzo się cieszę z tego, że zdobyli ten front row lockout. No i co? Z tego vloga na dzisiaj to już by było w sumie na tyle. W najbliższym czasie osobny materiał z samej niedzieli, więc wyczekujcie. No i w niedzielę zobaczycie, czy udało mi się zdobyć bilet do padoku. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Cześć!